Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jest kolejny film z serii sto dni w horrorze. E, tak, mamy dzień piąty e, naszej serii. E, mamy trzy serca i nawet nie zebraliśmy jeszcze żelaza, a celem serii jest zdobycie diamentów. Doskonale nam idzie ta seria. Przypominam, że e, na czym ona polega. Musimy zebrać diamenty w ciągu stu minecraftowych dni. Utrudniają to nam mody, e, które dodają Wendigo, Cartoon Cata oraz mod, który sprawia, że z każdą śmiercią tracimy jedno serce. E, ogólnie będę musiał chwilę poczekać, zanim zaczniemy ten odcinek, bo się zrobiła noc i deszcz. No, chwilę poczek- przeczekamy tę noc, bo w nocy jest bardzo niebezpiecznie. Ostatnio w tej serii miała miejsce wielka zmiana planów. Od teraz y, nie mam w planach znaleźć diaksów w jaskini, bo i tak się boję zejść do jaskini. E, ale za to będziemy szukali w strukturach. O, patrzcie, tam mamy Wendigo. Dawno go nie widzieliśmy chyba. W sumie. Się jeszcze trochę podbuduję na wszelki wypadek. No i możemy już czekać. Widzowie, jest taka sprawa, że ja stałem se na tej wieży, nie? Oglądałem se YouTube'a, bo no... No bo przeczekuję noc. I po co mam się nudzić? I tu nagle szkielet mnie zastrzelił. Tak, super, e, szkielet mnie zastrzelił. To chyba kończymy serię. Nic nie widać. Kompletnie. E, dwa serca. Każdy upadek może mnie zabić. Ma... O! O, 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 o. Eee... No to jedno serce. Kończymy serię sto dni w horrorze. Kończymy, widzowie. Eee, dziękuję wam za te wszystkie wyświetlenia, które mi daliście, za te wszystkie łapki w górę, za te wszystkie momenty obsrania i uciekania, które razem przebyliśmy. Ale niestety to chyba... Uh.
O, bym spadł. O nie! Nie zginąłem! Może jeszcze przeżyjemy. Nie traćmy na... A, a, aha, aha.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Ale głupio przy... Nie no. Okej, czyli... Mamy spektatora. E, nie tak się spodziewałem e, finału tej serii. W ogóle patrzcie, jakim cudem szkielet mnie zastrzelił z tak ogromnej wieży. What? Gdzie ten szkielet był? A mogło być tak pięknie. E, strasznie szkoda, no. Ale zobaczmy. O matko, wioska! Wioska, widzowie! Gdybyśmy wyruszyli stamtąd, stamtąd na wyprawę w poszukiwaniu wioski, to byśmy normalnie znaleźli właśnie wioskę i może by tam nawet był kowal. Jest kowal! O matko! Sorry, że tak krzyczę, ale... Nie, ja byłem tak blisko po prostu. Spróbuję jakoś włączyć, nie wiem, zmienić tryb gry na survival albo creative, żeby otworzyć tę skrzynię i zobaczyć, czy gdybyśmy nie zginęli przez głupiego szkieleta, to czy byśmy wygrali serię. Okej, widzowie, yy, zrobiłem... Okej, widzowie, zrobiłem to tak, że stworzyłem kopię świata. Yy, kopię świata zrobiłem. Yy, I w tej kopii świata zobaczymy, yy, czy w tej wiosce są diamenty u kowala. Mamy Iron Golema. Już samo żelazo na pewno, żelazo by nam na pewno pomogło. Nie ma. Mhm. Ale i tak na pewno odkrycie tej wioski by nas znacznie przybliżyło. Ej, drugi kowal! By nas znacznie przy, przybliżyło do... Trzy, trzy kowale w jednej wiosce! O kurde! Diamenty są! Diamenty! Ale super. Diamenty, no. Widzowie, seed trafił się nam kapitalny, po prostu idealny. Ale niestety, zamiast pójść w tę stronę, ja poszedłem w tamtą stronę i zmarnowałem wiele odcinków. Kilka odcinków zmarnowałem, także moi drodzy, Serię przegraliśmy, ale byliśmy bardzo blisko i w zasadzie to tyle. Mogę być dumny z tego, jak byliśmy blisko. No dobra, no co, szkoda, bo Seed był niepowtarzalny. Seed był po prostu prosty, jak nie wiem. Tego niestety się nie zmieni. Jeżeli chcecie drugi sezon, no to dajcie znać. A jeżeli chodzi o ten odcinek, to już byłoby na tyle. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, suba, a ja się z wami już na ten czas żegnam. Narka!